Hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym z Rossmanna. Pytałyście się mnie już naprawdę od jakiegoś czasu, kiedy będzie kolejny haul zakupowy. Bardzo lubicie te filmy i tak się składa, że właśnie wróciłam z Rossmanna i mam siatę pełną zakupów. Chociaż powiem Wam szczerze, nie będzie tego jakoś dużo. Jak zwykle przedmioty i kosmetyki codziennego użytku, takie, które mi się pokończyły. Ja zawsze robię takie, nie wiem, raz na trzy tygodnie zakupy w Rossmannie, dość spore, żeby uzupełnić swoje zapasy, bo tak jak wiecie, ja nie lubię gromadzić kosmetyków, które mam w szafce, nie lubię dokupywać ich po prostu, bo mi się to wszystko nie mieści i później jest e, mega rozgardiaż. E, I teraz chciałam się odnieść do śmiesznego komentarza, który dostałam. Generalnie ostatnio sporo dostaję takich, powiem, głupich komentarzy. Nie, Rossmann mi nie płaci za te zakupy. Ja jestem e, jak po prostu zwykły szary człowiek. Idę do Rossmanna i robię zakupy. I <laughs> to nie są filmy sponsorowane, więc naprawdę dziwi mnie fakt, że jedna osoba mogła wymyśleć taką głupotę, bo wydawało mi się, że po prostu całe stado musi myśleć nad taką głupotą, żeby po prostu ją wymyśleć, bo jest tak głupia i <laughs> tak absurdalna, że naprawdę, tak więc nie, Rossmann nie płaci za moje zakupy. Ja sama z własnych pieniędzy kupuję te produkty. Więc tak jak widzicie, mój kanał za bardzo nie zmienił się od półtorej roku, od kiedy go prowadzę, bo też taka była opinia, taki komentarz, że mój kanał się sprzedał, że już nie ma takich filmów jak dawniej Dominika robiła, co jest w ogóle jakąś absurdalną głupotą, z której nie wiem, po co się z tego tłumaczę i nie wiem, po co teraz tracę czas na wyjaśnienie tego, ale e, czy mój kanał się zmienił? Robię od półtorej roku haule zakupowe z Rossmanna, gdzie pokazuję Wam tanie i fajne rzeczy. E, robię Wam D I Y balsamów do ust e, i pokazuję dziewczynom, jak zrobić balsamy do ust, ponieważ e, może ich na to nie stać, więc pokazuję Wam, jak zrobicie samemu. E, recenzuję dla Was tanie balsamy do ust, więc hello, jak mój kanał się zmienił. To, że e, wszyscy vlogerzy robią sponsorowane filmy, nie znaczy, że e, się sprzedaliśmy i nie znaczy to coś złego. Każdy się rozwija, tak? Każdy kanał wiadomo, że się rozwija i robi trochę inne później filmy, więc e, dobra, po prostu nie będę tracić na to czas. E, hejterom mówię nie i takie komentarze uszczypliwe i złośliwe będą po prostu usuwane, usuwane, więc bez sensu, żebyście tracili czas. E, wolę się skupić na moich widzach. Jest Was aż dwadzieścia pięć tysięcy, jesteście życzliwi i uwielbiam Wasze komentarze, a hejterom mówimy papa. Dobra, teraz przechodzę do siaty. Uff, rozgadałam się, sorry za ten przydługawy wstęp, ale potrzebowałam takiej chwili, żeby po prostu mm, trochę o tym porozmawiać, trochę Wam e, trochę naświetlić tą sytuację, bo mnie ostatnio zaczęło to irytować, takie komentarze. E, zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, są płatki kosmetyczne, jak zwykle z Isany. Ja kupuję przeważnie te, bo są fajne i one podczas zmywania jakby nie zostawiają takiego puszku tutaj, jak niektóre, i one się nie rozwarstwiają, także ja bardzo lubię te, te płatki z Isany.
E, o, jeszcze zapomniałam, tutaj mam gazetkę, jak zwykle gazetkę z promocjami. Jeszcze zawsze biorę sobie skarb, bo lubię tą gazetę, e, ale niestety nie było. No i słuchajcie, co to by był za haul z Rossmanna, jakbym nie kupiła olejku <laughs> z Isany, olejku tego z pantenolem i witaminą E do skóry suchej, olejek pod prysznic. E, I wiem, że kilka osób zaraziłam tym olejkiem i też zaczął go kupować i piszecie, że jest świetny i fajnie Wam nawilża e, suchą skórę. Już nie będę się rozwodzić <laughs> nad tym olejkiem, wiecie, że ja go uwielbiam. On idealnie usuwa suche skórki, szczególnie na nogach, e, jak mam problemy, dlatego ja się ratuję takimi produktami, bo są super. A i jeszcze w ogóle teraz przez tydzień jest na niego promocja i zamiast, e, on kosztuje chyba około osiem złotych, a teraz jest za pięć dziewięćdziesiąt, także fajnie, szkoda, że nie kupiłam dwóch opakowań, ale jakoś tam przeoczyłam, zapomniałam. Co ja tu jeszcze kupiłam? Kupiłam e, wkładki z Bella Herbs, jak zwykle one są fajne, ładnie pachną i są bardzo delikatne. Kolejna rzecz i tutaj przyznam się szczerze, że już otworzyłam, to są gumki z Bee Beauty, ale e, pękła mi gumka po drodze i musiałam sobie spiąć włosy, więc e, już tutaj widzicie, otworzyłam. I to są takie gumki, e, te cieniutkie, ja je bardzo, bardzo lubię, nie lubię tych grubych i powiem Wam szczerze, że one są nawet trwałe i nie pękają. Także u mnie się fajnie te gumeczki sprawdzają, one kosztowały około sześć złotych. I kolejna rzecz, to jest już moja druga butelka, przyznam się szczerze, to jest ten tonik oczyszczający do skóry normalnej, tłustej i mieszanej z liśćmi manuka. To jest tonik zwężający pory na dzień i na noc i ja uwielbiam w nim to, że on ma tutaj ten dozownik i o, widzicie? I tak, taką fajną mgiełkę rozpyla po twarzy i teraz na te upały, słuchajcie, to jest takie zbawienie. Pamiętam, że jak używałam poprzednią butelkę, to jak przychodziłam z pracy i sobie po prostu popryskałam na twarz, to jest takie mega orzeźwienie. Taki fajny efekt takiej czystej skóry odświeżonej daje ta mgiełka, naprawdę super. Polecam Wam i nim też zmyjecie od biedy makijaż. Chociaż nie polecam Wam zmywania makijażu tym dozownikiem, bo byście musiały pryskać, pryskać i pryskać, ale ja go używam właśnie tak do, do orzeźwienia sobie twarzy, do spryskania jej po prostu przed spaniem albo rano, żeby pozbyć się tej tłustej, wiecie, poświaty na twarzy rano, on się super nada. I druga rzecz, jak mówimy o ziai, to tutaj również mam, no jak wiecie, to jest też mój ulubieniec, to jest ten peeling, a raczej pasta do głębokiego oczyszczania twarzy, też z liśćmi manuka. A wiecie, że ja również uwielbiam ten produkt i też piszecie mi, że, że go uwielbiacie i też Was <laughs> zaraziłam tym produktem. On kosztuje, słuchajcie, niecałe siedem złotych, a jest rewelacyjny. On ma takie mikrogranulki w sobie i, i one świetnie peelingują twarz. To jest, słuchajcie, moje już chyba ósme albo dziewiąte opakowanie. Ja ten produkt nadużywam. Używam go codziennie i on ani nie przesusza mi skóry, I pięknie ją matowi, także naprawdę rewelacja, rewelacja jest ten produkt. Dla mnie to jest na szóstkę. E, co ja tutaj jeszcze mam? Słuchajcie, dostałam w ogóle prezent od Rossmanna, bo było w ogóle otwarcie Rossmanna obok mojego bloku, otworzyli właśnie. I e, do każdego po prostu zakupu e, tutaj wrzucali te kapsułki Vizir, <laughs> takie e, do prania, więc skorzystałam fajnie, cieszę się ekstra, bo one wystarczają na dość właśnie duże pranie i zastępują dwieście dwadzieścia pięć gram proszku, także są naprawdę wydajne, fajnie, cieszę się. Kupiłam, słuchajcie, również na wyjazd e, taki płyn do higieny intymnej z A A Pro, to jest specjalistyczny płyn do higieny intymnej, e, bezzapachowy, obniżona odporność e, i jakiś tam protect, więc nie wiem, może będzie fajny i też słuchajcie, e, fajnie, bo on ma tutaj, e, jak widzicie, dozownik, pompkę, a zbliża mi się taki wyjazd e, właśnie do Białki Tatrzańskiej e, i tam na kilka dni odpocząć chwilę i chciałam wziąć jakiś fajny płyn, który będzie z pompką, który będzie wygodny, e, taki w zapasie, żebym miała, także ten myślę, że fajnie mi się sprawdzi i był w promocji, on kosztował niecałe dziesięć złotych, także wzięłam go. I co? Ostatnia rzecz e, jest kolorówki. <laughs> Kupiłam oczywiście mój ulubiony tusz do rzęs z Maybelline Lash Sensational. To jest ten tusz, który ja uwielbiam od, nie wiem, od roku go stosuję i, i no może przesadziłam. Od sześciu miesięcy jakoś go stosuję i bardzo go lubię. On idealnie mi rozczesuje, podkręca rzęsy, nie skleja. No wiecie, że ja w makijażu go cały czas używam i on jest świetny. Niestety wadą jest cena. Moim zdaniem jest trochę za drogi, bo kosztuje około trzydzieści pięć złotych w Rossmannie. To jest naprawdę dużo. I e, następnym razem chyba zamówię go przez internet, bo widziałam nawet za piętnaście złotych w internecie, także mm, muszę go tam zamówić, a no byłam w kropce, nie, skończyły mi się tusze do rzęs i <laughs> musiałam coś po prostu mieć e, na już, takiego sprawdzonego, więc e, kupiłam ten Lash Sensational. Dajcie znać, czy też go lubicie. Dobra dziewczyny, siatę mam pustą, mam tutaj tylko paragony. E, mam nadzieję, że lubicie hole zakupowe, chociaż i tak wiem, że lubicie, bo piszecie. E, w takim razie dajcie kciuka mi do góry mm, za ten haul zakupowy. Jeśli chcecie więcej holi, to piszcie koniecznie w komentarzach. Dajcie znać na dole, e, co sądzicie o zakupach, co sądzicie o tej serii Ziai z liśćmi manuka, czy macie ten tonik, a może peeling, e, czy używacie olejku z Isany i, i czy lubicie ogólnie produkty z Isany, to piszcie mi koniecznie w komentarzach. Dobra dziewczyny, żegnam się z Wami, dzięki bardzo, że wytrwałyście do końca, buziaki, całuję Was, pa pa!